Kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych.
Adam Pietruszka ustawił kolejność tych działań, jeśli chodzi o osoby, w ten sposób, że wyznaczył księdza Małkowskiego jako pierwszego do właśnie podjęcia tego typu działań. Najlepiej byłoby, gdyby na przykład na Małkowskiego ktoś napadł w ciemnej ulicy i go solidnie poturbował. A już idealnie byłoby, gdyby po 2 minutach milicja znalazła sprawcę jakiegoś tam, prawda, bandziorka czy kogoś.
Na wprost górnej bariery schodzącej pionowo do wody, na głębokości około 3 metrów, przy ujściu śluzy znajdują się zwłoki księdza Jerzego Popiełuszki. Zwłoki są całe zabrudzone, twarz nosi ślady zbicia i zakrwawienia, nogi są związane, również na rękach widoczne są ślady powiązań. Do nóg przywiązany jest tak zwany worek jutowy z jakimś ciężarem.
Mamy nadzieję, a odpowiednie władze mają wolę z wykrycia sprawy do końca i żadnego pesymizmu w tej materii nie chcę i nie mam podstaw objawiać.
Dlatego Goebbels stanu wojennego, prawda?
A kogóż my tak zabiliśmy?
A księdza Popiełuszkę.
No to jeden, no.
Wielu, wielu.
No i jeszcze?
Polska usiana mogiłami, to wiemy, a ten cynizm nie przestoi.
My, Polacy, symbole narodowe mamy w głębokim poważaniu.